Witajcie na kanale TripNavigo. Dziś zabiorę Was na wyjątkową podróż po Neapolu. Przejdziemy przez osiemnaście niesamowitych miejsc, które pozwolą Wam poczuć prawdziwego ducha tego włoskiego miasta. Gotowi? Zaczynamy! Naszą podróż rozpoczynamy od Porta Capuana, jednej z najlepiej zachowanych renesansowych bram miejskich w Europie. Wzniesiona w piętnastym wieku, ta potężna marmurowa brama była niegdyś głównym wejściem do Neapolu od strony wschodniej. Tuż obok Porta Capuana znajduje się Chiesa di Santa Caterina a Formiello, kościół z szesnastego wieku, który jest jednym z najpiękniejszych przykładów neapolitańskiego renesansu. Jego wnętrze zachwyca bogatymi freskami i marmurowymi ołtarzami. Warto zwrócić uwagę na barokowe zdobienia i wyjątkowe rzeźby, które są prawdziwymi dziełami sztuki. To miejsce emanuje spokojem i mistycyzmem, co stanowi kontrast do tętniącego życiem Neapolu za jego murami. Duomo di Santa Maria Assunta, katedra neapolitańska. Kolejnym przystankiem jest Duomo di Santa Maria Assunta, czyli katedra w Neapolu, znana również jako katedra Świętego Januarego, patrona miasta. To jedno z najważniejszych miejsc kultu religijnego w Neapolu, gdzie każdego roku odbywa się niezwykły rytuał – cud skraplania się krwi Świętego Januarego. Wnętrze katedry zachwyca bogactwem złoconych detali, fresków i witraży, które nadają temu miejscu niepowtarzalnego charakteru.
Obelisk Świętego Januarego. Przed katedrą znajduje się obelisk Świętego Januarego, barokowy monument wzniesiony w siedemnastym wieku, jako wyraz wdzięczności za ocalenie miasta przed zarazą. Jest to jeden z trzech takich obelisków w Neapolu i symbol nieustającej wiary mieszkańców w opiekę swojego patrona. Warto zatrzymać się tu na chwilę, aby podziwiać finezyjne rzeźby i misternie wykonane detale tego wyjątkowego monumentu. Chiesa dei Girolamini. Nieopodal katedry znajduje się Chiesa dei Girolamini, jeden z najważniejszych przykładów włoskiego baroku. Kościół ten słynie nie tylko z pięknej architektury, ale także z jednej z najstarszych bibliotek we Włoszech, w której zgromadzono tysiące cennych rękopisów i starodruków. Via dei Tribunali. Przechodzimy teraz do jednej z najstarszych i najbardziej charakterystycznych ulic Neapolu, Via dei Tribunali. Ta wąska, brukowana arteria to prawdziwe serce historycznego centrum miasta, biegnąca niemal dokładnie po linii starożytnej rzymskiej Decumanus Maximus, która była główną osią antycznego Neapolis. Via dei Tribunali jest pełna życia przez całą dobę. Od porannego śpiewu handlarzy ryb po wieczorne śmiechy mieszkańców zajadających się pizzą w lokalnych trattoriach. To tutaj znajdziecie jedne z najsłynniejszych pizzerii na świecie, takich jak Gino Sorbillo czy Di Matteo, które od dekad przyciągają miłośników prawdziwej, neapolitańskiej pizzy.
Piazza Dante. Kolejnym przystankiem jest Piazza Dante, jeden z najbardziej znanych placów Neapolu, nazwany na cześć słynnego włoskiego poety Dantego Alighieri. W centrum placu stoi imponujący pomnik Dantego, zaprojektowany przez neapolitańskiego rzeźbiarza Tito Angeliniego w połowie dziewiętnastego wieku. Sam plac jest otoczony pięknymi, neoklasycystycznymi budynkami, a jego centralny punkt stanowi Porta Alba, brama prowadząca do jednej z najbardziej literackich dzielnic miasta. To popularne miejsce spotkań zarówno dla mieszkańców, jak i turystów, a wieczorami często można tu usłyszeć muzykę ulicznych artystów i zobaczyć pokazy ulicznych performerów. Complesso Monumentale Sant'Anna dei Lombardi. Przechodząc dalej, trafiamy do Complesso Monumentale Sant'Anna dei Lombardi, monumentalnego kompleksu klasztornego, który jest jednym z najważniejszych przykładów włoskiego renesansu w Neapolu. Kompleks ten, zbudowany w piętnastym wieku, zachwyca pięknymi freskami, rzeźbami i wyjątkową atmosferą duchowego uniesienia.
Nieopodal znajduje się Chiostro Majolicato, jeden z najpiękniejszych klasztorów w Neapolu, znany ze swoich kolorowych majolikowych płytek, które zdobią krużganki i kolumny. Te ręcznie malowane płytki przedstawiają sceny z życia świętych, motywy roślinne oraz geometryczne wzory, które tworzą prawdziwie magiczną atmosferę. To idealne miejsce na chwilę wytchnienia w cieniu drzew, gdzie można poczuć ducha renesansowego Neapolu, oddalonego od zgiełku miejskiego życia. W Chiostro Majolicato możemy podziwiać niezwykłą instalację, która jest hołdem dla bogatej historii i kultury tego miasta. W otoczeniu kolorowych majolikowych płytek, które zdobią krużganki klasztoru, znajduje się wystawa figur przedstawiających mieszkańców Neapolu z różnych epok. Te ręcznie robione, niezwykle szczegółowe postacie to coś więcej niż zwykłe rzeźby. To małe dzieła sztuki, które oddają charakter i ducha neapolitańskiego społeczeństwa. Kolumna Świętego Dominika. W sercu historycznego centrum Neapolu znajduje się kolumna Świętego Dominika, imponujący barokowy monument, który wznosi się nad Piazza San Domenico Maggiore. Kolumna ta, wzniesiona w siedemnastym wieku, jest hołdem dla świętego Dominika, założyciela zakonu dominikanów. Konny pomnik Wiktora Emanuela drugiego na Piazza Bovio. Przechodzimy teraz na Piazza Bovio, gdzie znajduje się imponujący konny pomnik Wiktora Emanuela drugiego, króla, który zjednoczył Włochy w dziewiętnastym wieku. Pomnik ten jest symbolem narodowej dumy i jedności, a jego monumentalna forma idealnie wpisuje się w historyczny charakter tego miejsca. Warto tu przystanąć, aby poczuć ducha włoskiej historii i podziwiać widok na otaczające plac zabytkowe budynki.
Castel Nuovo został wzniesiony w trzynastym wieku przez Karola Pierwszego Andegaweńskiego, króla Neapolu, który chciał przenieść swoją siedzibę z Palermo do Neapolu, czyniąc z miasta potężny ośrodek władzy. Zamek od początku miał pełnić nie tylko funkcję obronną, ale także reprezentacyjną, co widać po jego imponującej architekturze, łączącej elementy gotyckie i renesansowe. Pomnik cesarza Oktawiana Augusta znajduje się w pobliżu neapolitańskiego portu, w samym sercu dzielnicy Molo Beverello. Oktawian August, pierwszy cesarz Imperium Rzymskiego, odegrał kluczową rolę w historii Neapolu, który w czasach starożytnych nosił nazwę Neapolis, Nowe Miasto. Był to okres, kiedy Neapol był jednym z najważniejszych portów handlowych w basenie Morza Śródziemnego, a jego mieszkańcy cieszyli się statusem wolnych obywateli rzymskich. Tuż obok pomnika rozciąga się port w Neapolu, jeden z największych i najważniejszych portów we Włoszech oraz całej Europie. Jego historia sięga czasów starożytnych, kiedy to Neapolis było kluczowym węzłem handlowym, łączącym wschód z zachodem. Bazylika Królewska Papieska Świętego Franciszka z Paoli jest jednym z najwspanialszych przykładów neoklasycznej architektury sakralnej w Europie. Została zbudowana na początku dziewiętnastego wieku na polecenie króla Ferdynanda pierwszego Bourbona jako wyraz wdzięczności za odzyskanie tronu po upadku Napoleona. Sam kościół jest dedykowany świętemu Franciszkowi z Paoli, który żył w piętnastym wieku i założył zakon minimalistów. Zakon znany ze swojej prostoty i skromności. Już z daleka widać imponującą, kopułową konstrukcję bazyliki, której projekt inspirowany był słynnym rzymskim Panteonem. Jej monumentalna kolumnowa fasada z portykiem przypomina starożytne świątynie, co doskonale wpisuje się w neoklasyczny styl epoki. Kolumny korynckie, które podtrzymują wejście do świątyni, symbolizują potęgę i wieczność, a ich smukłe sylwetki tworzą wspaniały kontrast z masywną kopułą. Wnętrze bazyliki jest równie imponujące. Następnie odwiedzamy Galerię Umberto pierwszego, monumentalną galerię handlową, która jest jednym z symboli dziewiętnastowiecznego Neapolu. Zbudowana w stylu secesyjnym, galeria ta zachwyca przeszkloną kopułą, misternymi mozaikami i eleganckimi fasadami. To miejsce, które łączy w sobie luksus, historię i nowoczesność, a jej pasaże pełne są stylowych butików, kawiarni i restauracji.
Girolamini Church, znany również jako Complesso dei Girolamini, to monumentalny kompleks kościelny, który obejmuje nie tylko sam kościół, ale także klasztor, bibliotekę i galerię sztuki. Jego historia sięga końca szesnastego wieku, kiedy to został zbudowany przez zakon Filipinów, wspólnotę religijną założoną przez świętego Filipa Neri. Święty Filip, znany jako apostoł Rzymu, był charyzmatycznym kaznodzieją i duchowym przewodnikiem, który inspirował wielu ludzi do głębszej wiary i miłości do bliźniego. Fasada kościoła, zaprojektowana w stylu klasycystycznym, jest imponująca, ale to wnętrze świątyni robi największe wrażenie. Wchodząc do środka, od razu poczujecie atmosferę mistycyzmu i duchowego uniesienia. Kościół jest bogato zdobiony freskami, marmurami i złoconymi detalami, które tworzą niezapomniany klimat. Sufit pokryty jest wspaniałymi malowidłami przedstawiającymi sceny z życia świętych, a monumentalne ołtarze zdobią rzeźby mistrzów włoskiego baroku. Jednym z najcenniejszych elementów tego kompleksu jest jednak Biblioteka Girolaminów, jedna z najstarszych i najważniejszych bibliotek we Włoszech. Znajduje się tu ponad sto sześćdziesiąt tysięcy woluminów, w tym rękopisy, starodruki, inkunabuły i rzadkie dzieła z różnych epok. To prawdziwy skarb narodowy, który przez wieki był ośrodkiem intelektualnego życia Neapolu. Warto również wspomnieć o Galerii Girolaminów, która mieści się w jednym z dawnych klasztornych korytarzy. Znajdziecie tu bogatą kolekcję dzieł sztuki, w tym obrazy wielkich mistrzów takich jak Luca Giordano, Giuseppe de Ribera czy Guido Reni.
Zamek Sant'Elmo. Na wzgórzu górującym nad Neapolem wznosi się Zamek Sant'Elmo, potężna, starożytna forteca, z której rozciąga się jeden z najpiękniejszych widoków na miasto, Zatokę Neapolitańską i Wezuwiusza. Zamek ten, zbudowany w czternastym wieku, odegrał kluczową rolę w obronie miasta przed najazdami i buntami. Dziś jest jednym z najważniejszych symboli Neapolu, a jego masywne mury i panoramiczne tarasy przyciągają turystów z całego świata. Widok z zamku Sant'Elmo na Wezuwiusza to jedno z tych doświadczeń, które na długo zostaje w pamięci. Wulkan ten, który w siedemdziesiątym dziewiątym roku naszej ery zniszczył Pompeje i Herkulanum, wciąż budzi respekt i podziw. Z tego miejsca można podziwiać jego imponującą sylwetkę, górującą nad zatoką i całym Neapolem. Dziś, oprócz tego, że zamek jest jednym z najbardziej charakterystycznych zabytków Neapolu, jest także domem dla jednej z najciekawszych galerii sztuki współczesnej we Włoszech – Museo del Novecento. Galeria ta, oficjalnie nazywana Museo del Novecento a Napoli, jest poświęcona sztuce dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, a jej zbiory obejmują prace wielu wybitnych włoskich i międzynarodowych artystów. W muzeum można podziwiać dzieła takich twórców jak Lucio Fontana, Alberto Burri, Carla Accardi czy Mimmo Palladino, artystów, którzy odcisnęli swoje piętno na współczesnej sztuce europejskiej.
Przechodzimy teraz do eleganckiej dzielnicy Chiaia, jednej z najbardziej luksusowych części Neapolu. To tu znajdziecie ekskluzywne butiki, modne restauracje i stylowe kawiarnie, które przyciągają zarówno miejscowych, jak i turystów. Chiaia to także idealne miejsce na romantyczny spacer nad morskim bulwarem. Muzeum w Pałacu Królewskim.
Warto również odwiedzić muzeum w Pałacu Królewskim, gdzie znajdziecie bogate kolekcje sztuki, mebli i historycznych artefaktów, które przenoszą Was w czasy neapolitańskich królów. Pałac Królewski został zbudowany na początku siedemnastego wieku na polecenie hiszpańskiego wicekróla Ferdynanda Ruiz de Castro, aby godnie przyjąć hiszpańskiego króla Filipa trzeciego, który planował odwiedzić Neapol. Jednym z najbardziej spektakularnych elementów pałacu jest jego wielka klatka schodowa, czyli Scalone d'Onore, która jest prawdziwym arcydziełem architektury. Została zaprojektowana w osiemnastym wieku przez Gaetana Genovese, jednego z najwybitniejszych architektów epoki. Schody te, wykonane z białego marmuru kararyjskiego, prowadzą do głównych sal pałacowych i są jednym z najbardziej imponujących przykładów neapolitańskiego baroku. Pałac Królewski był domem dla wielu dynastii, które rządziły Neapolem przez stulecia. W jego komnatach mieszkali hiszpańscy wicekrólowie, a następnie królowie z dynastii Bourbonów, którzy uczynili z Neapolu jedno z najpotężniejszych miast Europy. To właśnie tutaj, w Pałacu Królewskim podejmowano kluczowe decyzje polityczne, zawierano sojusze, a także organizowano huczne bale i uroczystości, które przyciągały arystokrację z całej Europy. W bogato zdobionych salach pałacu można dziś zobaczyć oryginalne meble, obrazy, porcelanę i gobeliny, które przypominają o dawnej potędze tego miejsca. Po upadku dynastii Bourbonów w drugiej połowie dziewiętnastego wieku pałac przeszedł na własność Królestwa Włoch, a następnie Republiki Włoskiej. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, po zakończeniu pierwszej wojny światowej, budynek został przekształcony w muzeum i otwarty dla publiczności. Od tego czasu stał się jedną z najważniejszych atrakcji turystycznych Neapolu, przyciągając miliony odwiedzających z całego świata. Fontana del Nettuno. Naszą podróż kończymy przy Fontana del Nettuno, imponującej fontannie poświęconej Neptunowi, królowi mórz. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku o fascynujących miejscach w Neapolu. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta podróż przez historię, kulturę i niezwykłe zakątki tego wyjątkowego miasta. Jeśli chcecie odkryć więcej takich miejsc, koniecznie zajrzyjcie na nasz kanał, gdzie znajdziecie relacje z innych wspaniałych włoskich miast, od malowniczej Toskanii, przez romantyczną Wenecję, po słoneczne wybrzeża Amalfi. Nie zapomnijcie zasubskrybować trip navigo kropka p l, aby nie przegapić kolejnych filmów o najpiękniejszych miejscach w Europie. Polubcie ten filmik, jeśli Wam się podobał, i podzielcie się w komentarzach swoimi wrażeniami. Może byliście już w Neapolu albo planujecie tam podróż?